Siemanko, dzisiaj odcinek ze sklepu. A, dobra. Cześć. No to lecimy do przeglądania sklepu. Marshmello powrócił. Aha, od dołu. A, już zaspoilerowałem cały. Dobra, super, nie. Zestaw Marshmello cały ten. Czyli Marshmello po prostu. Marshmallow. Znaczy, to jest po angielsku Marshmallow. Melo młotki, melo lotnia, czyli default lotnia tylko. Tak jakby szczykana. I śmigacz? Nie, ścigacz, co ja mówię. Star Wars się oglądałem, dobra. Wysoko... Co? Wysokooktanowy, dobra. Kyra, jakieś jej rzeczy, czempionka, która będzie przez ograniczony czas. Kelsier. On jest nowym skinem od wczoraj. Podniebny łowca, pogromca trucizn. A w ogóle mam tego exclusive skina, nie wiem dlaczego od Xboxa, jeszcze mam system 2000 fałdolców, nigdy tego skina w grze nie widziałem. Poza tym jak ja nim grałem. Piłkary. Spocona najlepsza! Default lotnia, ale taka piłkarzowa bardziej. Ci, ci, ci. Trajowa. Donowana w ciele. No i te wszystkie rzeczy. Jeszcze Horizon Zero Dawn. Nie, nie wiem, jak to się czyta, nie zwracajcie na to uwagi. No to subujcie, do zobaczenia. Jeszcze przybijmy sobie żółwika. Cześć, cześć.